Dzień dobry Państwu. Jak widać, wróciłem z urlopu i cały czas będąc na urlopie myślałem o tym, jak tu Państwu wytłumaczyć, co to są potrzeby osobiste podatnika. I teraz, jak ja już tak zarosłem i jestem taki zarośnięty, to jako osoba występująca czasem na YouTubie czy na Facebooku, generalnie w wersji wideo, mógłbym się zastanowić, czy koszty na przykład mojego fryzjera, czy też właśnie golibrody, popularnie zwanego barberem, czy ja mógłbym sobie to wrzucić w koszty. I teraz, jak to w ogóle powinno działać? Otóż, proszę Państwa, potrzeby osobiste podatnika, czyli spanie, jedzenie, mycie, ubranie, nie są kosztem uzyskania przychodu. Żeby były tym kosztem uzyskania przychodu, na przykład moje golenie, musiało to by być zrobione na potrzeby konkretnej działalności, a nie mojego codziennego wyglądu. Jeśli ja chodzę codziennie do pracy i jestem konsultantem, jestem dyrektorem, jestem prelegentem, to mój wygląd jest częścią czegoś, co ja i tak robię. To jest naturalna rzecz, że ja się ubieram i ładnie wyglądam. Na przykład, natomiast gdyby dzisiaj na potrzeby tego nagrania ktoś mi ładnie przystrzygł brodę, ale nie ogolił, bo to jest normalna, zwykła potrzeba każdego człowieka, żeby się myć i ubierać. Natomiast gdyby ktoś mi tutaj coś wyciął, zrobił mi ładne baczki, wystylizował mnie jakoś, żebym wyglądał jakoś bardziej ładnie, jak to moja żona mówi, i tak wyglądam bardzo ładnie, to wtedy można by było koszt tego barbera czy fryzjera wrzucić w koszty. Gdybym zrobił nagranie filmu i przed tym filmem ktoś by mnie uczesał i upudrował mi nosek, to wtedy oczywiście również można by to było wrzucić w koszty. Gdybym występował w filmie i na potrzeby tylko tego filmu kupiłbym sobie kostium, ale nie garnitur, w którym występuję na spotkaniach z klientami, czy w którym występuję publicznie. Garnitur nie, bo ja nie jestem filmowcem i nie mam kostiumów, które używam w filmach. Podsumowując, potrzeby osobiste podatnika związane z jego bytem, spanie, jedzenie, ubranie, mycie i tak dalej, nie są kosztem uzyskania przychodu. Żeby były takim kosztem, one muszą być powiązane konkretnie z jakąś działalnością, na przykład produkcją filmów, na przykład produkcją reklam, na przykład czegoś, co przynosi przychód. Natomiast jak ktoś występuje publicznie, to tylko z tego powodu, że występuje publicznie, nie może sobie tego wrzucić w koszty. Zresztą stanowisko organów w tym miejscu są jednoznacznie, bo pamiętajcie Państwo, że nie po to się robi koszty, żeby później o te koszty prowadzić spór z urzędem, na którym zarabiają wyłącznie doradcy podatkowi. A tymczasem jesteśmy w połowie wakacji. Wszystkiego dobrego Państwu życzę i do zobaczenia.